Kierowca jest w stawach już. W stawie. Czyli ile 5 minut będzie. Dobra, chyba już jest blisko. Bo słyszę coś ciężkiego. Słychać, jak coś ciężkiego leci. W sensie jedzie. Leci. Przyleciał. Paweł startuje już ze skoczkiem, bo to jest roboty dzisiaj. Na to mogę poświęcić 20 godzin w sumie, chłopaków. Tak szczerze mówiąc, tak jak wam mówiłem. Mówiłem wam 2 dni, ale to chodziło o to, że 20 godzin mogę na to chłopaków poświęcić. No i tutaj jeszcze, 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 jeszcze! Niech kręci! Dobra!
Tak, tam
Ty, może niech podjedzie jeszcze do przodu, zobacz.
Do przodu?
Powiedz tu, żeby bardziej wjechał, wiesz?
Już. Próbuj wjechać tu! Jeśli łychą gadać, to jest twardo. Ale tam się opatrzę, to będzie miękko.
Co? Co ty to gadasz?
Nie, ja lubię z kimś porozmawiać i
A, no chyba, że. Paweł już jak widać zaczyna startować. To jest rozwiązanie sprawdzone. 2 razy stopą każdą warstwę. Przy takiej wysokości fundamentu dwie warstwy tylko jest ok. Powinno to już wystarczyć, bo prosty rachunek. Mamy 1/4 powierzchni, czyli ze 110 metrów kwadratowych mamy 1/4 powierzchni, nawet nie całą. No przy metrze nawet jakby miał liczyć, to będzie ze 25 metrów sześciennych. No to tyle jest na bryczce. Będzie przerywnik mały.
Dobra. <coughs> Możemy spróbować. Ja to widzę tak, żeby wykorzystać teraz jej zasięg po prostu i rozgarniać to na boczki. Abym stopy nie zahaczył kominowej. Tam jej nie ma na pewno. Dobrze by było, jakbym ją widział, szczerze wam powiem. Może niech kawulec lepiej na nią stanie. Albo nie. Nie będziemy mu dupę zawracali. Ale pierw to ja się muszę ustawić tymi stabilizatorami. Dobra. Żebym widział stopę. Dalej nie widzę. Nie, tak to się sterować nie da. Niestety, trzeba odłożyć. Najlepiej byłoby gdzieś to wrzucić. Ja se porobię uchwyty do tego. Nie ma co. No, dużo jest. Nadmiar jest duży, tak więc tu mogę jeszcze niżej jechać. A ta wcześniejsza robota, to co ja robię tutaj jednym ruchem łyżki, naprawdę, to też trzeba powiedzieć. To co robię tu jednym ruchem łyżki, jak nie mieliśmy sprzętu do dyspozycji, czyli jak koparka, ładowarka przyjeżdżała tylko wsypać, a ręcznie musieliśmy rozsypywać, to zajmowało dosłownie pół godziny czasu jeden taki ruch łyżki, naprawdę. Kurczę. Paweł! Paweł nie słyszy.
Paweł! Aj. Jogi biegnie. Super Mario. Nie ma się co dziwić, ten stopa chodzi głośno. Najgłośniej. Masz to? Gdzie jest? Dobra.
No to
Tu mogę pchać? Tu! Myślę, że styknie.
stopa. Ja mówię ci łopaty, żeby...
Ja już widzę ją!
Tak?
Tak, już jest widoczne.
To ty wyżej jesteś. Mogę iść?
Tak, śmiało. Nie zgubiła ostrości kamera? Chyba nie. Teraz mogę zejść sporo bliżej, tak staram się nie przekraczać tych 40 cm, zbliżając się do muru. Chociaż jest zaparty mur już z tamtej strony ma zaparcie, tak więc spoko, ale mimo tego staram się nie przekraczać tej granicy, bo to kwadromą miałem wtedy akcję, pękła ściana.
Dobra, przestawmy. Ale to nie w tą stronę, panie. To trzeba przestawić w inną stronę. Żeby było teraz z profila widać mecalaka, modliszkę. Stopa też słyszę, że na przegląd gdzieś powinna jechać. Stopa na przegląd na pewno. Bo słyszę, że już przerywa. No ale od czasu jak ją kupiłem, tylko filtry wymieniałem i przydałoby się na pewno. Dobra. Ta ostatnia warstwa, no to już chłopaki, kawulec ręcznie już to ogarnia, bo tam najdokładniej się tak da zrobić ręcznie, ale i tak jest pomoc sprzętu niesamowita w tym wszystkim, powiem wam. Pierwszy raz mam okazję robić zasyp mecalakiem. Taki od A do Z. Tak więc wydaje mi się, że mogę już powiedzieć coś na ten temat. Mogę potwierdzić po tym krótkim czasie, dla mnie, uważam, że zakup trafiony. Ja nie twierdzę, ja nie wyciągam wniosków, co jest lepsze, koparka, ładowarka, czy tego rodzaju koparka wielozadaniowa, bo ja nie miałem doświadczenia na koparko ładowarce. Może chwilę tym się przejechałem gdzieś tam przy okazji, ale nie pracowałem tym nigdy i powiem, że z tego tylko co obserwuję mogę powiedzieć, a no kurczę, no chyba mogę coś powiedzieć, bo obserwuję tego sporo, nie? I widzę tego na budowach sporo, nawet naszych. Wiem, że to jest uniwersalniejsze narzędzie do naszych prac.
Do tych, co my robimy rzeczy. Co on znowu wymyślił, pomyślicie. Teraz słuchajcie. Pierwsza z osób, która wyśle mi na maila kontakt@domza150tysięcy.pl screena z miejscem, gdzie jest szefu w tym momencie, jak do was mówi, otrzyma ode mnie bluzę z dowolnym wybranym wzorem, tym, który jest dostępny na naszej stronie z bluzami i z koszulkami. Tak więc proszę uważnie obserwować, gdzie jest szefu, gdzie on się skrył. Może w lesie siedzi. Obserwujcie dokładnie, dokładnie obserwujcie teren. Będzie zaraz podpowiedź, która będzie z góry bardzo dobrze widoczna. Jakbyście mieli problem z namierzeniem poprawnym, gdzie on jest, to w tej chwili będzie widoczna podpowiedź. No ale to pewnie byście się domyślili. O, zobaczcie. I nie jest to mecalak. Ale jeżeli już mamy podpowiedź, no to przejdźmy trochę bliżej szefa. Myślę, że znajdziecie. Wytrawne oko na komputerze to powinno szybko wyczaić. Albo i nie. I tu mamy szlak kolejowy, były. Tam mamy rów i dalej mamy las. Lećmy do lasu więc. Lećmy więc do lasu. Może gdzieś tam jest. Tam nie ma. To wam mogę powiedzieć. Ale lecimy w jego kierunku zgodnie z podpowiedzią. Gdzie on będzie? Może jest u siewki się schował. Też nie. Kurczę, a może gdzieś tu niżej siedzi. Tu może w ulach się schował u sąsiada. Też nie, bo się pszczół boi. Znaczy nie boi się, ale nie lubi, jak go gryzą. A może gdzieś zaraz za mecalakiem się schował i to była tylko ściema. Strzałka jest. No to ustawmy się do strzałki i lećmy zgodnie ze strzałką.
Gdzie on jest? Ale wiatr duży jest, powiem wam, że majta dronem jak szalony. Dobra, obniżmy pułap w takim razie. Do metrów 60 na przykład. Może będzie łatwiej widać. Gdzie on jest? Tam nie ma. A przy okazji wam pokażę, jak wygląda z panoramy okolica. Tam jest poetów, na wprost. Czyli tam, gdzie ta wieża, widzicie teraz, tam jest osiedle poetów. Tak to wygląda z góry. I tu dookoła na razie nic nie jest zamieszkane. Staram się odrobinkę wyżej podlecieć, ale jest wiatr duży już. A nie chciałbym, chociaż baterii jeszcze jest trochę. Myślę, że już maile pierwsze poszły. Gdzie jest ten gość? Gdzie on się schował? Oczywiście taka symboliczna sprawa, tak? Bardziej zabawa quiz. Dobra, to ja już mogę wracać. Tak naprawdę. Zaraz się pojawię koło. Dobra, ale możemy obniżać swoje loty na spokojnie. 40 metrów jeszcze. Jest szef! Idę do znaku, który wam koparką wyryłem. Bo dzisiaj mogę już oficjalnie wam powiedzieć to, że działka, na której wyryłem ten znak, na której stoję, jest nasza. I z nią są związane plany pewne. Czyli tutaj będziemy robili sobie bazę. Nie dali mi tam, to ja sobie zrobię tu.
A jeszcze możemy się przelecieć po ogrodzie przy okazji. Jak już latamy. Zobaczycie sobie, jak to wygląda z nieco innej perspektywy. Ale z wiatrem walczy. Trochę chyba wyżej będzie lepiej. Pierw polecimy na klomb stokrotki. Na tym szybkim trybie sportowym bym teraz nie polatał, powiem wam szczerze. Teraz polećmy sobie na drugi. Już tak latamy. Korzystam baterię chociaż do pełna w tej chwili. Kurde, nie ma tego autofokusa, cholera. Nie miałem kiedy nawet poczytać, szczerze mówiąc. Tak to wygląda i tak wygląda jeszcze kojec, który jest na ukończeniu. Nie mam jak wyciągnąć z kojca, niestety. Problem mam, żeby wyciągnąć z niego. Magnes nie wchodzi w grę. Na razie, bo nie mam. Magnes wchodzi oczywiście w grę jak najbardziej. No, byśmy przeszkodę zaliczyli znowu na wiaterku. Tu jest gagatek. Dobra, ląduj, gościu. A powiem wam szczerze, pokażę wam teraz, co nam przynosi naprawdę szczęście od czasu, jak to wykopaliśmy. Nie wszyscy pewnie widzieli, ale ta oto podkowa. Ona nam przynosi naprawdę szczęście, powiem wam. Koniec.
Teraz jakie są plany najbliższe? Najbliższe plany są takie, że na razie cały nie grodzimy. To będzie składowisko. Tyle wam mogę powiedzieć. Cały prostokąt będzie składowiskiem. Ogrodzenie natomiast będzie zrobione odtąd do końca, tam i tam. I tu będzie brama automatyczna wjazdowa dla sprzętów. I tu będzie zagospodarowany prostokąt. Tu będzie jedno sprzęsło wywalone, żeby psy mogły swobodnie ganiać. No i zostanie to utwardzone, ale nie będzie na razie kostką kładzione, tylko jakimś tłuczniem. Jeszcze nie mam pomysłu do końca, no ale chcę się za to wziąć dosyć szybko, no bo jeszcze kontenery przyjadą. Te, o których wam wcześniej mówiłem, czy też na razie kontener zobaczę. Oczywiście tamtego zabieramy stamtąd. Trzeba tu doprowadzić prąd, wodę, internet, czyli lanową sieć, ale to lanówkę mam. Wszystko mam pomysł na to, jak to zrobić, żeby nie uszkadzać już tego, co mamy porobione tutaj tak naprawdę. Tak więc chciałbym to zacząć działać, ale najpierw muszę dograć ogrodzenie, bo problem jest taki, że chłopaki, co mi robili ogrodzenie, niestety terminowość, zresztą dzisiaj nikt nie ma czasu, żeby zrobić coś na już, tak więc sam się tego nie podejmuję na pewno. Po końcu wiem, że to robota jest nie dla mnie, bo bym to robił tydzień, oni to zrobią w jeden dzień, tak więc tu jest temat do przedyskutowania na pewno, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, chyba jednak idziemy w ocynk, to już nie będzie część reprezentacyjna czy tywna domu, ogrodu, tylko tu normalnie będzie w ocynku, z grubej siatki, piątki też, ale w ocynku jest to trochę tańsze. Z uwagi na to właśnie będzie w ocynku. No i tu jeszcze będzie ten las, tu i przesadzony, tutaj ta linia będzie zasadzona. No i w przyszłości też będę chciał tam obsadzić, tak? Z kontenerami będzie też wam to wszystko pokazywane. Na pewno będą dwa albo trzy koło siebie i w momencie uzyskania papierów w przyszłości, teraz oczywiście to są budynki czy obiekty tymczasowe. Natomiast warunki zabudowy mam. Pozwolenie będę startował. Jeżeli już będzie pozwolenie, to będzie to zrobione parter z kontenerów, natomiast na górze będzie biuro i socjal dla chłopaków. I kanciapa na fazę pewnie jakaś. Co by stokrotka mocno nie narzekała na szefa. Daleko nie będę od domu, będzie wiedziała, gdzie jestem, ale będę blisko. Tak więc oczywiście góra będzie konstrukcja szkieletowa, drewniana, czyli kontenery dwa na dole jako parter. Oczywiście to wszystko będzie... Będę starał się to wam prezentować na miarę możliwości czasowych oczywiście, no bo wiecie, jak jest z czasem. I tak teraz dwie nocki nieprzespane, bo składamy wspólnie ze Stokrotką. Kurczę, powiem wam szczerze, myślałem, że pójdzie mi to szybciej, ale składamy te formatki, bo one są wydrukowane na rolce. Jest tego do roboty. Samych 100 adresów wypełnić to jest, kurczę, z 4-5 godzin pisania ręcznego. Tak więc jeszcze sekundka, ale co ja mogę wam już powiedzieć osobom, które nabyły poradnik, że moim takim, nie wiem, czy prezentem, czy gratisem w niedalekiej przyszłości będzie również tylko w części zamkniętej na forum, udostępnione dla osób, które mają, Budowa takiego domku 35 metrów, ale w konstrukcji tradycyjnej. I to wam zaprezentuję, jak ja to wymyśliłem, z praktycznie pełnym wykorzystaniem góry, z tarasem, z balkonem, tak więc to będziecie mieli ode mnie. Miałem to też jako poradnik robić za jakiś czas, ale postanowiłem, że 10 srok za oko nie złapię. Wrzucę to wam w gratisie dla tych osób, co mają tam dostęp. Dzisiaj prawdopodobnie nadam wam już, jak wrócę do chaty, dostępy do filmów, chociaż żebyście już mieli dostęp do filmów, to już jest tam dograne. A też się odrobinkę przedłuża z uwagi na to, że w ostatniej chwili jeszcze, zresztą już wam tam mówiłem, że przeprojektowane zostało, żeby dla was było łatwiej wykonać konstrukcję dachu, czyli te krzyżulce, bo proszę mi uwierzyć, że je dociąć było co myśleć, co kombinować, a będą tylko 4 tak jak są i będzie przekoszone to w inny sposób. Oczywiście musiałem to wszystko na modelach, na rysunkach pozmieniać, tak, a nie da się tego zrobić 7 kliknięciami niestety, ale myślę, że normalne osoby to nabyły, tak więc chyba nie będzie jakichś dużych problemów, mam nadzieję. Patrzcie, tam co się dzieje. Czyżby jakaś nora, kreta? Nie, to chyba za głęboko. Może jakieś inne zwierzę miało tam norę. I tą norą teraz. Ciekawe. Może rura po niemiecka jakaś szła. Nie, na mapach nic nie ma. Ale jest jama, nie? Nie wiem ile ma. Raz, z 4 metry. Dobra, jadę po taśmę, bo nie mam. Do BHP sklepu 4 pręty. Teraz jakąś kawę chłopakom podjedziemy. Zobaczymy, jak idzie chłopakom.